sto dni do matury mówiła mi matka.
I miałem się uczyć, i miałem się uczyć, i miałem się uczyć. W każdym razie, kochani, byliśmy na filmie
Biblioteka Trap, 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 yeah!
sto dni do matury.
sto dni do matury, czyli wielka ekipa robi film. Tak to robi ekipa, o, ekipa, o. Także muzyczną, muzyczną wstawkę mamy już za sobą.
Oczywiście film robią ludzie, którzy ani trochę nie wyglądają jak ludzie, którzy mieliby pisać maturę.
<laughs> Tak.
Bo większość z nich ma ogromne zakola. Już pomijam fakt, że my mamy zakola, ale prostu...
po dwadzieścia parę lat mają no generalnie.
No ogólnie...
Większość gra, no ludzi praktycznie dziesięć lat starszych od siebie. No z tej, z tej paczki to może ewentualnie ta dziewczyna z prawej, to jest chyba Kinga Banaś ewentualnie. Wygląda może trochę tak, na, na, że nadawałaby się może na, na granie maturzystki. E,
tu no. To w ogóle, w sensie...
Ta, jeszcze ta, jak ona się... No, Julitka, Julitka wspaniała. Ja jestem fanem Julitki. Team Julitka.
Jaka Julitka?
I, Nie, Julitka z prawej.
Julitka?
Pokaż tu właśnie, no. Julitka, Julitka jest z prawej z dziewczyn, a z lewej też lubię Hajhania. Hajhania też jest super, no. A z prawej, tam na samym prawym jest chłopak Hani Świeży. I on gra głównego bohatera w tym filmie. Bartek Laskowski chyba ma nazwisko. Eee, tak.
Tak. <laughs> Ja myślę, że to jest idealne.
Widzicie?
Sensie...
Widzicie? Ja jestem młodzieżowy? Widzicie?
Ja ogólnie, ogólnie chciałem powiedzieć z góry, że ja absolutnie nie jestem targetem tego filmu.
Nie, no na pewno nie. Targetem tego filmu są ludzie w wieku, myślę, mniej więcej dwanaście trzynaście lat, tak bym oceniał, no.
Ale porówmy, <laughs> pomówmy może o filmie w samym w sobie.
No dobra, dwanaście piętnaście przesadziłem może troszeczkę.
Jeżeli ktoś ma piętnaście lat, to już zacznie łączyć wątki, że ten film jest tragiczny, <laughs> więc myślę, że nie. <laughs> Że...
Ale opowiada o maturze, oni się, wiesz, jeszcze są przed maturą. Piętnastolatkowie, więc może się...
Szukam pozytywów tego filmu, czekaj bardzo.
może... A ty trochę przesadzasz chyba. Ja nie wiem, Paweł tak się chyba nastawia na krytykowanie, bo ja, ja całkiem, co, taki... Po, może zacznę od tego, że nie do końca traktowałbym to jako pełnoprawny film. Dla mnie to był taki troszeczkę...
Tylko raczej odcinek na YouTubie.
Nie, dla mnie to był troszeczkę bardziej parodia trochę filmu. O, może w ten sposób bym poszedł. Taki troszeczkę zlepek scen różnych takich śmiesznych albo nieśmiesznych momentami.
No Bartek, śmiesznych to tam było bardzo mało scen, nie?
O, ten, ten, ten dziadek całkiem zabawny, miał zabawne sceny. Wiadomo, że on grał taką karykaturalną postać z kabaretu trochę wyjętą, mm, bym powiedział.
Pod wyrwigroszem chyba, takim nieśmiesznym, co siedzi...
Nie bawiła się ta postać? Mam, ale w ogóle?
To mnie trochę bawiło.
Dla mnie była za mocno karykaturalna i była dla mnie taka zagrana, była zagrana tak teatralnie, że po prostu męczyło mnie to.
No ale ona była świadomie tak specjalnie napisana, nie? Ale to był dla, według mnie to był świadomy zabieg ogólnie.
No ale nawet...
I aktora, i twórców, nie?
Okej. No dobra, no ale to nie możesz tłumaczyć tego, że to był świadomy zabieg. Co z tego, że to był świadomy zabieg, jak to był moim zdaniem głupi zabieg. No i po prostu nie...
Hmm. Nie do końca się zgodzę o tyle, że tak jak mówię, ja ten film po seansie traktuję bardziej trochę jak taką parodię, yy, trochę bardziej właśnie taką karykaturę ogólnie, więc to się wpasowywało moim zdaniem w całość filmu, o, tak powiem.
No to mamy zupełnie inne zdanie, bo moim zdaniem trochę dorabiasz filozofię do tego, żeby ten film podratować. Nie, ten film był po prostu zły. Ten film był zły scenariuszowo, aktorsko,
Aktorsko zależy kto tam jeszcze.
mon...
Niektórzy, niektórzy.
montażowo w sumie może bym tu powiedział, że nawet wcale nie było tak źle.
No powiem ci, że ja też bałem się, że będzie bardziej jeszcze TikTokowo, bo niestety oni tworzą taki kontekst, że musi być jakiś bodziec co chwilę, yy, takie przebodźcowanie, bałem się, że będzie, a faktycznie aż tak źle nie było.
Ale akurat gra niektórych influencerów po prostu pozostawia wiele do życzenia. Widać, że to nie są zawodowi aktorzy i, i no sprawiało mi też to ból oglądanie tego, jak oni próbują być po prostu aktorami.
Tak, no w większości na pewno, nie?
Sama fabuła jest po prostu...
No fabuła jest banalna i taka głupawa, no nie oszukujmy się, że w ogóle dlatego samo wyjście fabularne, że jacyś nastolatkowie mieliby się włamać do Ministerstwa Edukacji, żeby zmienić coś na wyniki matury, to już samo dla mnie pokazuje, że do tego filmu nie można podchodzić serio, tak jak wydaje mi się, że ty trochę za bardzo serio do niego podchodzisz, na poważnie.
Dialogi są strasznie głupie. <laughs> Totalnie momentami takie po prostu randomowe, że mam wra...
Tak, szczególnie na początku filmu moim zdaniem szczególnie dialogi były takie, ludzie tak nie rozmawiają.
że mam... No nikt tak nie rozmawia, to jest właśnie... Nikt tak nie rozmawia, jak oni tam momentami ze sobą gadają i... Nie wiem, w sensie ciężko mi podejść do tego filmu jak do filmu, w sensie... Przy... I gdybym miał go ocenić jak film, dosłownie jak film, no to jest tragiczny. Troszkę lepszy niż Kraven, <laughs> tak bym powiedział.
Lepszy niż Kraven, tak?
No.
No to, to, to nie ma dramatu, ty Kravenowi chyba za cztery na dziesięć dałeś.
No, to tak pewnie podobnie, cztery i pół pewnie.
Okej. Wow, to ja myślałem, że ty tak opowiadałeś, że ty raz dwójkę tu rzucisz. Dobra, to może my się zgadzamy, po prostu ja inaczej, po prostu dla ciebie tragiczny film to cztery na dziesięć, a dla mnie cztery na dziesięć to jest film taki, no, że ujdzie, no, że da się obejrzeć.
<laughs> No najgorzej, najgorszy do tej pory to chyba Weteranka była.
Tak, też, też mi się wydaje.
Taki, co, co miałem okazję ten...
Z tych, co recenzowaliśmy przynajmniej, no.
No, z tych, co recenzowaliśmy, to tak.
Dobra, ja tylko wrócę jeszcze do tego, że yy, No moim zdaniem, tak jak... Zresztą wydaje mi się, że ty też tak uważasz, że tego, tego filmu nie można stricte jako filmu traktować, bo dla mnie to jest pastisz taki, o, to może jest dobrze słowo.
Ten film nie jest, przede wszystkim to co ja mówię, ten film nie jest dla nas. My nie jesteśmy w ogóle grupą odbiorczą tego filmu, jakkolwiek, nawet w jednym procencie, chociaż dziwne ty znasz tych wszystkich ludzi, to mnie w ogóle zastanawia.
No nie, no nie. Tak. No, mo- moja narzeczona to w ogóle tam w, no, ogląda niektórych nawet.
A byłeś z nią na tym?
Tak.
I jak się jej podobało?
Y- Całkiem okej. Obydwoje się nastawialiśmy, że to będzie raczej film taki cztery na dziesięć.
<laughs> I się nie pomyliliście.
Y- y- I się nie rozczarowaliśmy, to znaczy, że nie był gorszy, a może był nawet ciut lepszy niż się spodziewaliśmy. O, tak powiem.
Okej. Nie wiem, w sensie serio. Nie jestem w stanie jako takich większych pozytywów w aspektach filmowych z tego filmu wyciągnąć. Eee, tak, o, to akurat prawda.
Zdjęcia czasami były spoko.
Zdjęcia rzeczywiście były fajne momentami. I no montaż też mi nie, nie przeszkadzał w jakiś sposób w odbiorze filmu, ale wszystko naokoło tego, gra aktorska, fabuła, w ogóle scenariusz, dialogi, to wszystko było po prostu złe.
Mhm. Może przejedziemy po aktorach, yy, aktorach, influencerach, yy, kto jakoś tam w miarę zagrał, co? Yy, główny bohater, co uważasz?
Bartosz Laskowski?
No.
No, myślę, że całkiem, on akurat całkiem, całkiem moim zdaniem spoko, Kapse, Kapsela grał.
On całkiem okej chyba, nie? Tak. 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 Jacek Koman tutaj grał dziadka Antoniego.
No ja ci mówiłem, dla mnie,
No i to to jest, no mówię, dla mnie to jest postać wyjęta z kabaretów takich, yy, taka karykatura mocna, nie?
dla mnie to jest over, over too much.
No, yy, Piotr Głowacki nie miał za dużo zagrania tak naprawdę, bardzo mało wręcz, no marginalna postać, więc ciężko go ocenić, nie?
Też był totalnie karykaturalny, ogólnie te, te wszystkie te postacie były.
Małgorzata Foremniak zagrała no niezbyt dobrze, ale ona ostatnio nie ma zbyt dobrej formy. Pola Sieczko uważam, że...
A Pola Sieczko akurat zagrała całkiem fajnie.
Tak. Chociaż mi Karolina powiedziała, bo ona, mówię, bardziej ich ogląda niż ja, że ona taka jest właśnie, że ona tak się zachowuje też normalnie na filmach i na co dzień, więc ona, ale ona grała taką postać, taką, taką bitch trochę, nie?
Może ona taka jest w sumie. Ale... Mhm.
Taką wredną, yy, chłodniejszą i tak dalej, z ciętymi ripostami i to fajnie się w filmie sprawdzało, bo to było kon- kontrowało. Yy, podejdź do góry i tak jeździsz.
Kto to jest Bartosz Kubicki?
Co, jak, to, kto to jest Bartosz Kubicki? Kochani, kochani, on nie wie, kto to jest Bartosz Kubicki.
To ty wiesz, to jest to, a to ten.
Tak, tak, to jest, on jest, on jest bożyszczem wielu nastolatek.
Ten blondyn. Ten?
Paweł, jak ty możesz takich rzeczy nie wiedzieć?
To też grał głupią postać i jakoś genialnie nie grał.
Ja nie pamiętam, kurde, jak, jaką on ma ksywę teraz. Muszę sobie teraz wygooglać, bo zapomniałem. Bartosz Kubicki. Eee, eee, ba, no Bartek Kubicki on po prostu się nazywa, no tak, po prostu Bartosz nie skojarzyłem, no. Eee, ale on, e, no, on generalnie też mega karykaturalnie, takiego debila czystego grał ogólnie, nie?
No grał, grał. Nie wiem jaki on jest normalnie, ale...
Eee, Nie, raczej taki w porządku, normalny chłopak.
W sensie <laughs> nie, nie chodziło, nie, nie chodziło mi absolutnie o to, że jest normalnie tym, tylko yy, w sensie, no nie wiem, czy też tak głupkowato gra ogólnie swoją postać.
Dzień dobry, dzień dobry na, na klatce mówi. No, no, no. Mhm. Znaczy oni wszyscy muszą pajacować na tym YouTubie, bo dzieciaki to lubią, no nie oszukujmy się.
Bo nie oczekuję. No, my też musimy, Bartek, może zacząć.
Może tak. No mówię, cały czas mówię, pokazujmy brzucha, a ty nie chcesz.
<laughs> I tak <laughs> palcem w tym grzebać.
<laughs>
<laughs> Nie, no.
Kinga Banaś. Kinga Banaś całkiem okej też uważam zagrała.
Naprawdę?
No? Co twoim zdaniem tak tragicznie zagrała?
Moim zdaniem nic nie zagrała.
Okej.
Kto tu jeszcze był?
No reszta nie miała za dużo do zagrania.
Nie, ta Hanna Puchalska to...
Odczep się od Hajhani. Hajhani jest wspaniała. Yy, <laughs> nie, ale reszta...
Ale gra słabo. A ten to w ogóle, ten Alan Kowalczewski to już też.
Tak, Posti tak zwany.
To jest okropne, że ty to znasz w ogóle wszystko.
No a naj, najgorzej zagrał? No, widzisz? Najgorzej moim zdaniem zagrał Mortalcio i tak. Ten, co grał tego mięśniaka.
Hmm. Mort- Mortalcio?
Patryk Baran. No.
Mortadela?
Nie zagrał twoim zdaniem tragicznie? Jak grał tak, tak, tak drewnianie strasznie?
Bartek, dla mnie, o, o z tych ludzi, nie?
No.
To ten coś zagrał, coś zagrał?
No.
No i w sumie ona zagrała, ale tak jak mówisz, ona grała siebie podobno, więc...
Tak. To prawda.
A ten...
No tak karykaturalna mocno postać, no. No ale generalnie
Inaczej, w sensie mi jest ciężko w ogóle zauważyć, jak oni grali to wszystko, bo dla mnie to było takie nienaturalne i takie po prostu nie... nierzeczywiste, same dialogi, ta fabuła, to wszystko było po prostu idiotyczne, jakbym oglądał, nie wiem, odcinek Nie ma to jak hotel, no, na Disney, na Disneyu.
yy, może jeszcze tylko zaznaczymy w ogóle, czym do końca jest ten film, no bo raz, że mówimy, że jest pastiżem, jakąś tam parodią yy, i tak dalej, to jedna rzecz, ale dwa, że on troszeczkę był heistem takim, nie?
Heist Movie, kochani, dla tych, którzy nie wiedzą, Heist Movie to jest ogólnie film, który ma w sobie motyw napadu, całego planowania tego wszystkiego.
No, no i trochę był heistem ten film.
No, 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 no był, no.
Nie zmienia faktu, że głupim <laughs> heistem i yy, głupi plan był na wszystko, ale jednak był. Do tego bym powiedział, że jest trochę takim filmem coming of age, to znaczy, że młodzi ludzie po prostu dojrzewają do pewnych rzeczy, dochodzą do jakichś tam wniosków, no bo on ma jakieś tam przesłanie niby mądre, które pewnie dla, dla niektórych dzieci będzie ważne, bo on, ten film mówi o tym, że każdy y, powinien iść swoją drogą, y, każdy powinien też mieć y, swój czas, że tak powiem, że nie każdy, nie każdemu dana decyzja czy dany, dany etap zajmuje tyle samo czasu, nie? Że każdy powinien właśnie iść tą swoją drogą w odpowiednim czasie i tak dalej, nie śpieszyć się, nie patrzeć na otoczenie, skupić się trochę na sobie, nie?
Nie utrudniać innym.
No.
Tak.
Nie wiem, Bartek, nie wiem. Cie, cie, nie wiem, ja nie mam ogólnie o tym filmie nic <laughs> do powiedzenia więcej.
Co warto zaznaczyć, pojawiają się też małe cameo takich znanych influencerów top, top dwa chyba w Polsce, czyli Friz się pojawia w jednej scenie, kochani.
Jaki Friz?
No Friz, Karol Friz Wiśniewski.
A.
No, pojawia się.
Pojawia się.
Ja wam powiem tak, kochani, moim zdaniem ta scena, w której... Tutaj, o, muszę tu obniżyć ocenę. To mówiłem Karoli, bo się śmieliśmy razem na filmie, że w ta scena, w której się pojawił Friz, powinien, e, powinien powiedzieć w tej scenie do, do świeżego: stary, mega mocne.
No.
I, i tak, bo oni tak zawsze na filmach reagują. I wtedy bym podwyższył ocenę, a za to, że się nie pojawił, będę musiał trochę obniżyć.
Albo wow!
Wow, mega!
Wow!
Nie, stary, mega mocne. Robi wrażenie.
Robi wrażenie.
No, no tutaj takie, jak wiemy, oni lubią overreacting i takie sztuczne reakcje. No i ten film trochę się wpisuje w to, nie? Że to taki trochę... No mówię, dla mnie to jest bardzo duża parodia, taki pastisz, taki karykatura filmu. No, niektóre postacie są wyjęte z, z, z życia, jakichś tam skeczy z kabaretów i tak dalej. No nie podcho- ja do tego filmu totalnie nie podchodzę na poważnie. No, nie, pod- nie potrafię tego ocenić jako filmu w stu procentach takiego filmu jako filmu, nie?
To jest... To jest jak film, który został napisany do szkolnego przedstawienia. Czyli takie totalnie absurdalne jakieś kwestie, totalnie absurdalne postaci, totalnie absurdalna fabuła i to wszystko się nie łączy w nic. Mam niby jakieś przesłanie, ale było pisane chyba przez, nie wiem, dwie godziny. Dawajcie stary, robimy burzę mózgów, wrzucimy co tutaj możemy zrobić, stworzymy jakieś postacie, połączymy to w film i tyle, no. Przepraszam bardzo, no, no film jest... Film jest... Nie wiem, nie wiem nawet, czy ten film trafi do ludzi, którzy, których jest targetem. O. Może dlatego, że są, że to są influencerzy, których znają.
Ja ci powiem tak. Ja ci powiem tak, na ten film bardzo dużo ludzi chodzi nawet z wieku trzydzieści parę lat, czterdzieści parę lat. Więc ja jestem w szoku potężnym, bo ja myślałem, że na to będą chodzić właśnie, bo ten film jest chyba od ósmego roku życia w Polsce, czy od siódmego, więc myślałem, że będą na to chodzić coś, to wiesz, od pięciu do piętnastu lat mniej więcej ludzie, nie? A chodzą naprawdę ludzie w naszym wieku albo i starsi, więc to jest dla mnie duży szok.
Może mają tylu fanów po prostu.
No może tak. No wiadomo, że i to nie mówię o tym, że chodzą ze swoimi dziećmi ci ludzie, tylko mówię, że chodzą sami, bez, bez dzieci jakby, nie?
Okej. Dobra Bartek, bo i tak uważam, że za o szesnaście minut za dużo poświęciliśmy na ten film. Yy, chcesz coś jeszcze dodać?
Eee, coś chciałem powiedzieć? A, że, mu, że piosenka jest też, yy, co myślisz o piosence tej takiej, yy, głównym motywie, że tak powiem?
Nie wiem, dla mnie to był totalny <laughs> autotune lecący z jakimś tym i dla mnie to nie jest piosenka. Ja nie jestem odbiorcą piosenek, nie jestem odbiorcą piosenek ekipowych, chciałem powiedzieć właśnie.
No bo to też youtuber wykonywał. Bo to ich piosenka w ogóle, no.
Chociaż to jest okropne, mój siedmioletni brat je zna i to jest po prostu... Nie powiem.
No i trochę za mały chyba jest na takie rzeczy.
I on by, i on by był idealnym odbiorcą tego filmu, więc no...
Kurde, no mówię, nie chcę być za surowy też dla tego filmu, bo myślałem, że będzie jeszcze gorszy. Eee, no i ja uważam naprawdę, że po prostu tego filmu nie można traktować poważnie jako kino. Nie, nie możecie do, nie, do tego filmu podchodzić, kochani, jako tacy krytycy, którzy będą to analizować, nie wiem, głębie postaci, yy, złożoność fabuły.
Ale ja mam włosy przerzedzone, ty zobacz.
Nie, nie, o mnie, nie, no, o mnie nic nie, nie, lepiej nie mówić. No, ale generalnie e, faktycznie mówię, nie podchodźcie do tego jak do filmów takich ambitnych, że tak się wyrażę, nie? To jest po prostu czysta, nawet głupia, powiem wprost, rozrywka. E, no i taki kabarecik troszeczkę.
Dobra, dawaj.
E, dobra, to ja może... No, no zachętę może im coś dam. No zachętę.
Jest lepszy niż Kraven, to chciałem powiedzieć.
Też tak uważam.
Już?
No dobra, już. No zachętę.
Cztery i pół.
Piąteczka.
Piątkę dałeś, Bartek.
Piąteczka na zachętę, tak, tak, tak.
Oj, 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 ciekawie z twojej strony.
Na zachętę. Dałem tej głupiej sprawie rodzinnej, czy czym innym głównie piątkę, więc temu też dam piątkę.
Ja też. Ja też dałem tą szóstkę, to jest za niepojęte teraz.
No ja uważam, że to nie jest gorsze od tej sprawy rodzinnej. <laughs>
Może. Podobny poziom głupoty w sumie.
e, dokładnie, <laughs> dokładnie. I podobny poziom przerysowania postaci u Zaca Efrona tam, jak tutaj w większości.
No.
No, ale co chciałem mówić... Film na pewno jest yy, spoko, jeżeli szukacie jakiegoś takiego odmóżdżacza i po prostu chcecie obejrzeć yy, youtuberów, których oglądacie na YouTubie normalnie, którzy robią film. No to jest chyba jedyny powód, żeby iść ten film zobaczyć, to faktycznie, żeby zobaczyć tak zwane znane mordy z internetu na wielkim ekranie, bo to jest chyba faktycznie pierwszy film youtuberów taki fabularny, który wyszedł do kina.
Znane ryjce.
Bo zdarzały się jakieś tam bud...
Nie powiem, przykro, że oby ostatni, bo mam nadzieję, że po prostu się poprawię, mam tak powiem.
Tak, no ale dobra, też Paweł tutaj mocno jeździ, dał cztery i pół, więc aż tak nie podchodźcie do tego mocno krytycznie.
A to jest nisko na mnie.
To prawda. Co zmienia to faktu, że no nie jest to film najgorszy na świecie. No są na pewno... O, powiem tak. Film moim zdaniem nie, nie jest szkodliwy. To i tak jest dużo, bo są filmy, które lecą w kinach yy, typu yy, film o liczbie dni w roku, nie będę tego tytułu wymawiał, yy, który jest, który jest szkodliwy zdecydowanie bardziej niż yy, to.
No nie jest. Wspaniały.
Yy, Więc jak macie wybrać, to wybierzcie mniejsze zło. <laughs>
Jeżeli mam wybierać między jednym złym a drugim, wolę nie wybierać wcale.
Wiedźmin.
Tak, byłem. Dobra, kochani, kończymy to.
A wy wybierzcie najlepiej, czyli wybierzcie zasubskrybowanie naszego kanału, polajkowanie, skomentowanie i oglądanie nas, kochani, bo naprawdę to nie będzie strata czasu. My jesteśmy może nie tacy, tacy wielcy jak wielka ekipa, ale jesteśmy za to bardzo ciekawi.
Esa.
Buziaczki.
Na razie, <laughs> cześć.
<laughs>